Hola amigos, jest godzina 11:25, gram sobie Fortnite'a i zaraz idziemy na willę. Jeszcze muszę kupić jedne rzeczy do organizacji.
Ci nagram, debilu. Graj Fortnite.
Hola amigo, gram sobie Fortnite'a. Dzisiaj jest dzień organizacji naszej imprezy, dzień wydarzenia, na który każdy czekał. Mega się jaram, o 13:30 będziemy na miejscu i będziemy organizować już to wszystko, robić. Także widzimy się w sumie na miejscu.
Się szykuj, a nie w Fortnite'a gra, ziomek.
Kocham Fortnite. Yo, Werka.
Hello, jesteśmy na zakupkach.
Starczy nam wszystko, jak myślisz? Zobaczymy.
Miejmy nadzieję, Bóg niech ma nas po prostu w naszej opiece, po prostu serio.
Jeszcze i tak nie mam wszystkiego, bo mamy tylko alkohole, piwka do beer ponga i jeszcze jakieś smakołyki, kole, energetyki. Teraz robimy wam jakieś welcome drinki. Myślimy, co wam zrobić na wejście, nie?
Welcome shocik.
O! Ja idealnie, idealnie.
O. Shopping, shopping for...
Shopping Queens.
Teraz to będę musiała wszystko przeliczyć.
Yo, jesteśmy, yo.
Jakby ktoś z Was byłby zainteresowany miejscem, w którym organizowaliśmy imprezę, to kontakt znajdziecie na ekranie bądź w opisie.
Spoko, spoko.
Christopher?
Dzień dobry.
You like this?
Uuu, patrz, zobacz.
Ale będą szoty, będzie walony kurwa wódkin.
Hej.
Elo! Elo. Masz, ale masz czerwone gały.
Chodźcie, chodźcie. Patrzcie, patrzcie, uwaga. Chodźcie, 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 bo to nie. Tutaj nie, to jest piętro wyżej, ale tu nie, nie można.
Idź pan kamerzysta.
To jest piętro wyżej, które wynajęliśmy.
Tu no, tu no, tu zabronione.
I tutaj ogólnie są łazienka, łazieneczka.
Tasiemki pięknie.
I patrzcie, i to jest jedna. Wow.
Pięknie.
Wow, zobaczcie.
Tak to wygląda tutaj.
I tu jest druga.
Takie o.
No zajebiście to się prezentuje.
Tutaj tasiemki.
Ile nam zostało czasu? Koło jest? To jest godzina? 16:24, o 21 się zaczyna. Okej, damy radę. Jak idzie praca?
Nie, nie możemy tego ogarnąć.
Czego?
No nie wiem, o co w ogóle z tym chodzi, nie wiem. Ej, w ogóle wiecie, że ten duszek będzie się kręcił?
Ten? Ej, ale zarąbiste. Ty to robiłeś?
Się kręci tylko powolutku. To była kula, ale urwali ją tutaj.
Aha, o matko.
No, także czekam, miała być dzisiaj rano, ale nie przyszła.
Damy radę może.
O, tutaj tak się bar prezentuje. Alkohol, drineczki. A. Elegancik, elegancik, patrzcie ile tu rzeczy. Voila. Będzie się działo, będzie się działo. Jak wam idzie?
Łapy mi walą lateksem.
Czym?
Lateksem.
Jak ci idzie?
Cudownie, ale mam rany wojenne.
O nie. I tutaj update.
Weź porób dziurki rurką.
Padło.
Gdzie ta rurka?
Wybuchło.
O tą rurkę.
Ja nie wiem, co się dzieje w ogóle, pęknie ten balon. Nie wiem, dzisiaj nie wyspałam się totalnie, to po pierwsze. Po drugie, spójrz, jak my to zrobimy. Ja nawet nie mam pomysłu, nie mamy kurwa żadnej drabinki, nie mamy nic takiego, żeby to poukładać. Rozumiesz, o co chodzi?
Update, poszły dwa chy, poszły dwa chy, poszły, nie ma. Próba trzecia.
Dobra, to już lata.
Lata, pokaż. Ja nie wytrzymam zaraz. Albo może za mało halo jest. Jezus! Człowieku! Jak entuzjazm!
Dobrze! Zajebiście.
Dzisiaj przestań nagrywać i mi pomóż.
When you try your best but you don't succeed.
Ale nie do mnie. Zostaw mnie.
Kochany.
Ja się wstydzę, boję się kamer. Mamo, oni mnie biją, pomóż mi.
Jest godzina 18:47 i patrzcie na to. Dopiero teraz kończymy ściankę robić, ale w sumie i tak jest gotowe wszystko. Więc jak będzie efekt finalny, to pokażemy wam całe mieszkanko. Całą imprezę, jak to się prezentuje wszystko. Nie wiem, czy się wyrobimy, w sensie na pewno jakoś tak się wyrobimy, ale z przebraniem przecież nie. A przebranie też jest mocne przecież, nie? Make-up i w ogóle.
No, masakra.
A wy kiedy się przebieracie?
Za godzinę pewnie.
Czemu?
Tak jak wszyscy skończą.
Aha, okej.
Żeby razem.
Tak się czujemy po ilu?
Po 2 godzinach siedzenia na dupie.
To ty chyba! Ty chyba! Tu jest głowa. Głowa sukcesu, który będzie i narodzi się na nowej imprezy. Najmądrzejszy robi. Mocny w gębie to robi.
I ten, który spierdolił.
No dokładnie. O, nie mam siły! Jakie to ciężkie. Uciekajcie wszyscy!
No i patrz, ten to się trzyma.
Wow!
No to rób.
Pochwalisz się swoją pracą?
Sobie kurwa zobacz!
Skąd praktyki wziąłeś?
Pozdrawiamy. Jebać. Ej, żartuję, żartuję, żartuję.
Będzie wypikany, bo nie promuje konkurencji.
Przepraszam.
W każdej imprezie organizacji musi być troszeczkę...
Chaosu, chaosu.
No ty prowadzasz chaos.
To sobie sam to rób.
Przywiąż to, bo zaraz nie będziesz
Nie? Ja wprowadzam chaos. Chaos wprowadzam.
Zaraz nie będziesz miał gdzie spać.
Jak na razie ci pomagam.
Gdzie on wyląduje?
Pod mostem.
U mnie w piwnicy. W komórce lokatorskiej, gdzie sam nie wiem, gdzie jest.
Pitulica.
Wow, Martynka przyszła, pokaż się, ej. Zarąbiście. Fest. Zarąbiście?
Uwaga, pierwsi tutaj goście, za co się przebraliście?
Za diabełka.
Uwaga, pięknie, ulala, ty?
Za Negana z The Walking Dead.
Uuu, nice, dobry, ulala, ulala. Zajebiście, siemanko, witam was. Pokaż się! Za co się przebrałeś? Za co się przebrałeś?
Sydney Twilight 2.
Aha. Yo, siema.
Yo! Teraz, teraz, teraz.
Dojebane, dojebane. Dojebane. Ulala. Jak?
Let's go!
Ja siebie nie widziałem jeszcze w ogóle.
Siebie musisz się zobaczyć.
Ale ja chcę soczewki jeszcze. Nasz ochroniarz? Zadynie, elegancko, elegancko, elegancko. Za kogo się przebraliście? Ulala, next.
Jej chłopak.
Kolejni.
My jesteśmy Claude i Draculaura.
Ulala.
My jesteśmy kotkami, bliźniaczkami.
Elegancko, elegancko, buźka high. Elegancko. To nasza pani barmanka, Harley Quinn, elegancik. Zajebiście, ulala. Subcio.
To ja was ubiję.
Trzy?
A nie wytrzymam zaraz psychiczne. Potrzebuję was, żebyście zrobili taki korytarz i zrobimy wybieg mody.
Tak.
Ej, dobra! Ustawcie się lewo, prawo i zróbcie środek!
Żeby wygrać konkurs, musicie, jeśli spodoba wam się na przykład mój strój, to klaszczecie brawo, mówicie
Jaki?
Brzydki w chuj.
Jest to nagrane. Nie. Tak, jest.
Na karcie nie mieliśmy zmartwień i żyło się.
Uważacie, że powinien wygrać?
A to nie więzień?
Wielkie brawo! Uwaga, wygraliśmy!
Aha, aha, no to dzięki.
Uwaga, odsuńcie się!
Dobra. O chuj, dobra, jest. Napierdalaj!
Rozbiłem.
Lepszy od tego chłopa pierwszego.
Pozdrawiam, dzięki.
Nie ma nic, dlatego dalej biegnę. Chodź ze mną, chodź ze mną. Chcę wszystko, żeby znaleźć szczęście. Chodź ze mną, chodź ze mną. Nie ma nic, tylko połamane serce. Chodź ze mną, chodź ze mną.
Lubi sport, lubi kot. Ona mistrzem jest, bo mistrzem czyli trening. Lubi sport, lubi sport.
Niby wyruchałeś, wyrywasz na to dupy, a nawet nie dotykałeś. Na samą myśl o mnie przez sen zmoczyłeś
Słodka barmanka! Pani mi zrobiła drinka i ja mówię, czy pomóc, a pani mówi, żeby pomóż wypić drinka, po prostu kocham, no nie wytrzymam, zaraz się <laughs> Kocham.
Trochę niebieskiego soku. Trochę soku pomarańczowego, minimalnie. Nie, może troszeczkę więcej. No dobra, przynajmniej tak. Tak? Tak, jakbyś chciał przerzucić lód. I robisz to przy oczach. Tak się zrobi. Dobra. Tak możesz Dobra, teraz tak poszejkuj trochę. No dobra, no. Dobra. Chciałam wam powiedzieć, że macie wszyscy przecudowne przebrania i bardzo, ale to bardzo wam dziękuję, że w ogóle przyszliście.
Była ciężka decyzja przy konkursie.
I zapraszamy na Sylwester, bo prawdopodobnie go zorganizujemy i to będzie jeszcze większe i lepsze wydarzenie. I bardzo wam, ale to bardzo dziękuję.
To jest nasza pierwsza impreza i serio, włożyliśmy masę pracy i to nie tylko my, bo to wszyscy wokół było chyba z 15, jak nie lepiej, osób, którzy nam pomagali. Mam nadzieję, że serio zrobiliśmy wszystko, żeby wam się podobało.
Tak.
No, to tyle, dzięki.
Jak imprezka?
Co?
Imprezka?
A, imprezka! Zajebiście, czuję się fajnie, mega.
<laughs> A ty?
Ja się czuję świetnie.
Jak się podobał? Ale szczerze.
11 na 10.
Zajebiście!
Ale Sylwestra będziemy robić.
Na pewno będziemy.
Koniec imprezy. Jak wygląda po? Mega. Co za noc! Rany powojenne.
Za wszystkim dziękujemy.
Mega była impreza udana i do następnego śledźcie nasze Instagramy Krzysztof Lisik i...
Wilka Byby.
Tak, bo będzie nie jedna jeszcze domówka. Pa! Pierdoli. Kogo jestem podobny?
Do Zenka Martyniuka.
No.
<laughs> Naprawdę!